Czytając o ukrzyżowaniu Jezusa w Ewangelii Jana, natrafiamy na pewną intrygującą historię. Jest ona zapisana w dziewiętnastym rozdziale od dwudziestego piątego wersetu i czytamy tam następujące słowa. A blisko krzyża Jezusa stały jego matka i siostra jego matki, Maria, żona Klopasa, i Maria Magdalena. Gdy Jezus zobaczył swoją matkę i stojącego przy niej ukochanego ucznia, zwrócił się do matki. Kobieto, oto twój syn. Następnie powiedział do ucznia: oto twoja matka. I od tej pory ten uczeń wziął ją do siebie. Dla niektórych ten fragment, ta historia jest dowodem na to, że Jezus nie miał rodzeństwa. Bo czy gdyby miał rodzeństwo, to czy powierzałby swoją mamę komuś obcemu? No wprawdzie umiłowanemu uczniowi, ale jednak obcej osobie. No, za moment zobaczymy, że być może ta osoba nie była aż tak obca. Zresztą zobaczmy, że jest powiedziane, że Jan, czy ten umiłowany uczeń i Matka Jezusa stali przy sobie. Czy był to przypadek? Zobaczmy, że wymienione w tym fragmencie są cztery kobiety. Pierwszą jest Matka Jezusa, drugą jest jej siostra, nie jest podane, jakie jest jej imię. Trzecią osobą jest Maria Klopasa i czwartą osobą jest Maria Magdalena. Co ciekawe, inni ewangeliści także wspominają o tym, że były kobiety przy krzyżu. Wprawdzie ewangelista Łukasz nie podaje, nie wymienia tych kobiet, tylko podaje fakt, że były, ale już Marek i Mateusz wymieniają te kobiety, pomijają Matkę Jezusa prawdopodobnie jako oczywisty fakt, że jako mama była przy śmierci swojego syna, ale wymieniają pozostałe trzy kobiety i zarówno Jan, jak i Marek i Mateusz widzą potrzebę wymienienia kobiet, trzech kobiet, które były tam pod krzyżem, nie wspominając już o Matce Jezusa. I zobaczmy, co pisze ewangelista Marek w piętnastym rozdziale, czterdziestym wersecie. Jest powiedziane tak. Była tam, były tam również kobiety. Przyglądały się one z daleka. Wśród nich stała Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Młodszego, Jozesa oraz Salome.
Zobaczcie, że Maria Magdalena powtarza się, tak jak było, była wymieniona w Ewangelii Jana, tu również jest wymieniona jako Maria Magdalena. Później w Ewangelii Jana mamy o Marii Klopasa. Tutaj mamy powiedziane, że jest to Maria, matka Jakuba Młodszego i Jozesa. I też mamy kobietę, która ma imię Salome. I porównując te trzy kobiety, by wynikało z tego, że ciotka Jezusa miała na imię Salome. Ale zobaczmy dalej do Ewangelii Mateusza, co on pisze. W dwudziestym siódmym rozdziale od pięćdziesiątego piątego wersetu czytamy tak. Było tam też wiele kobiet, które przyglądały się wszystkiemu z oddali. Przyszły one za Jezusem do, z Galilei i usługiwały Mu. Była wśród nich Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Józefa oraz matka synów Zebedeusza. Zauważmy, że znowu powtarza się i jest Maria Magdalena, jest kolejna Maria, matka Jakuba i Józefa. Wcześniej był to Józef, a tu mamy Józef. W Grece jest to różnica jednej litery i pamiętajmy, jest to tłumaczenie też imienia semickiego, a więc tak jak Angelika po polsku może być pisane przez D Z albo przez G, jest to najprawdopodobniej to samo imię. I mamy trzecią kobietę, którą wcześniej zidentyfikowaliśmy jako ciotkę Jezusa. Marka miała ona imię Salome, podczas gdy tu widzimy, że jest to matka synów Zebedeusza, a więc mama apostoła Jana i Jakuba. Jeżeli nasza identyfikacja jest prawidłowa, to wówczas to wskazuje na to, że Jan był kuzynem Jezusa. Apostoł Jan był, byłby kuzynem Jezusa. I to też wyjaśniałoby, dlaczego na przykład ona, Salome, czyli ciotka Jezusa, albo też matka synów Zebedeusza, miała taką śmiałość, aby pójść do Jezusa, do swojego siostrzeńca i prosić go, żeby jej synowie, a jego kuzynowie mogli zasiadać po lewicy i po prawicy. To też wyjaśniałoby, dlaczego Jan nie pisał o swojej mamie jako z imienia, czy też nie pisał jako matka synów Zebedeusza, ale po prostu podał jej relację z matką Jezusa. I też to też pokazywałoby na inną rzecz, dlaczego Jezus powierzył swoją mamę Janowi, który był bliskim krewnym i też był osobą wierzącą. Jezusa rodzeństwo nie wierzyło jemu, ale za to Jan, jako umiłowany uczeń, jako młodszy kuzyn, był kimś bliskim i był osobą wierzącą, a więc miało to sens, by powierzyć swoją mamę komuś bliskiemu i komuś wierzącemu. Nasza identyfikacja oczywiście nie jest w stu procentach pewna, ale bazuje ona na tekście biblijnym i jest bardzo prawdopodobna. I wyjaśniałoby to, dlaczego właśnie jest to powierzenie swojej matki przez Jezusa i pokazywałoby to, że apostoł Jan, ten umiłowany uczeń, był młodszym kuzynem Jezusa. I być może dlatego w Ewangeliach czytamy o tak zażyłej relacji, jaką mieli ci dwoje. Zapraszam do komentowania, zapraszam też do subskrybowania i do polubienia naszego kanału na Bibliowersytecie.